Jeśli pan mówi, że mm, ważne jest, żeby tej, tych wyborów nie wygrał Rafał Trzaskowski, czy w ogóle ktoś z obecnej e, koalicji rządowej, to nie jest zdanie, które raczej powinno brzmieć, ważne, żeby wygrał Sławomir Mentzen?
Yy, szczerze powiedziawszy, moje podejście jest takie, że ważne, żeby wygrał ktokolwiek, byle nie Trzaskowski. Mam skrajnie negatywną opinię tego człowieka i mam bardzo negatywną opinię sposobu rządzenia przez obecną koalicję.
A to nie jest nie wprost wsparcie Karola Nawrockiego?
Nie. Yy, wspieram Sławomira Mentzena i to jest jasne, że Sławomir Mentzen jest kandydatem Konfederacji i w mojej ocenie ma najwłaściwszy program z punktu widzenia wyzwań, przed którymi stoi nasze państwo i najlepiej nadawałby się do tej funkcji spośród kandydatów, którzy startują w wyborach prezydenckich.
Zasięgi na TikToku i w mediach społecznościowych pomogą wygrać tę kampanię, pana zdaniem?
Mogą trochę pomóc, ale to nie w ten sposób się wygrywa wybory prezydenckie, dlatego Sławomir Mentzen jako jedyny kandydat odbył już około siedemdziesięciu spotkań wyborczych. Pozostali jeżdżą, ale trochę albo mało. Natomiast Sławomir Mentzen odwiedza małe i średnie miasta. Odwiedził ich już siedemdziesiąt. Na sam styczeń zaplanowanych jest kolejnych kilkadziesiąt spotkań. I uważam, że prowadzi szalenie intensywną prekampanię i zachęcam wyborców, żeby wybierali się na te spotkania, słuchali, co mamy do powiedzenia, bo to, co mówi Sławomir Mentzen, to jest program Konfederacji. Uważam, że w wielu sprawach, yy, które nie były wcale oczywiste w roku dwudziestym pierwszym, drugim, trzecim i tak dalej, mieliśmy rację i warto to docenić. I moim zdaniem jedyny kandydat, którego warto wybrać na urząd prezydenta, to jest człowiek odważny, który będzie w stanie wetować różne bzdury, które nam próbują narzucać albo z Unii Europejskiej, albo z rządu Donalda Tuska. To musi być człowiek odważny, który się nie zawaha.